Witajcie cieplutko na kanale Żyj Każdą Chwilą. Moi kochani, byłam dzisiaj na zakupach w Tesco i też w polskim sklepie. Takie zakupy, wiecie, już na piąteczek, sobotunia, niedzielunia, żeby już nie latać, żeby ten weekend spędzić z chłopakami razem. A spędzimy raczej, tak mi się wydaje, sobotnio i niedzielowo w domu, bo chłopaki mi się rozchorowali, a Damianek najmłodszy się rozchorował. No ja też coś zaczęłam łapać. Mieliśmy teraz jechać do klubu, żeby chłopaki sobie pograli troszkę w piłkę, no ale będziemy musieli przełożyć na za tydzień. Mam nadzieję, że u Was wszystko ok, wszystko dobrze. Mile widziane oczywiście subskrypcje. Dążymy, dążymy do jak największej ilości i bardzo dziękuję Gosi za pozytywne słowa. Praktycznie towarzyszą mi cały czas te słowa w mojej głowie. I bardzo właśnie, Gosiu, dziękuję Ci za to, że cały czas śledzisz mój kanał i też wysyłam moc pozytywnej energii dla Ciebie i dla Was wszystkich. I piszcie, czy ten haul zakupowy ogólnie, w ogóle, czy haule zakupowe Wam się podobają. Byłam w Tesco, więc jak Monia, to Monia będzie mniej więcej w miarę szybko mówiła, co kupiłam, ponieważ hydraulik właśnie przed chwilką odepchał zlew w łazience, więc już jestem szczęśliwa, będzie można wody używać. I teraz tak, piszcie, moi kochani, w ogóle, czy są takie sery w ogóle? Znaczy, no na pewno są sery, no gdzie no ma, no nie ma serów, no w polskim właśnie sklepie. Tutaj kupiłam piątnicy, ale wiecie co, nie mieli akurat, był ostatnio taki zwykły biały z pomidorkami, papryką i bazylią, więc Monia wzięła na kanapę. Masło łaciate, powiem Wam szczerze, że pyszne nektarynki są z polskiego sklepu, słodziutkie i brzoskwinki. Kupiłam 70 pidam za jedną sztukę, wzięłam 6. Tutaj to są takie naleśniczki ze serem Adamusia. Skład, wiecie, no nie jest jakiś zły. Jest mąka, jest ser twarogowy z Adamuś. Jakby co, polecam na patelni lub do piekarnika. No, cena no, nie była taka tragiczna, 3 bodajże 50 za jedną pakę. Tutaj moja ulubiona szynka. Piszcie, czy ta szynka jest w Polsce. Biebrzówka. Wzięłam 30 plasterków cienko krojonej biebrzówki. Moja ulubiona szynka i chłopaków. Sprawdzona. Krakus. Ciachunia. Chciałam ogólnie wziąć ciasto, ale dopiero jutro przyjedzie, więc jakiś tam mały kawałeczek jakiegoś ciacha wezmę. Jak będę wracała z USG, bo jutro jadę na USG nerek. Florianki. A tu, wiecie co, nowość. Kiełbaski z Krakusa. Parówki 100% szynki, prosty skład. Kurczę, wiecie, no nie jadłam tych kiełbasek z chłopakami, więc do hot dogów jak znalazł. Ewentualnie sobie zjemy chlebucha z masłem i będzie jak znalazł. Cukier puder. Śmietanka, nie patrzcie, że bio, cena 20 droższa.
Chipsy. A to tam trzeba dziabnąć, trzeba papryka łagodna z olejem słonecznikowym, nie jest tak źle. Żebereczka, żeberunia, pół kilo za 6,84 do pomidorowej na jutro, bo dzisiaj będzie coś innego, zaraz Wam pokażę. Wesołe literki zawsze muszą być do chrupnięcia, jak coś sobie oglądamy. Kinder Pingu 4 wzięłam. O, jaka nowość, orzechy laskowe w czekoladzie mlecznej, więc wzięłam za funta. Dwa grzesie były za funtę, ja wzięłam 4, no ale jednego sobie już zjadłam. Tutaj mamy paróweczki Tarczyńskiego z kuciaka. Kwasek cytrynowy, dlatego że już mój czajnik wygląda gorzej niż źle. I trzeba będzie wsypać i z kamienia odkamienić. Wiecie, co ja kiedyś właśnie zrobiłam? Wzięłam, nalałam kwasku, zapomniałam odlać tą wodę i nalałam tą wodę, robiąc herbaty. Bogu dzięki, dobrze dzieciaki tego nie wypiły, ja to po prostu wylałam, no bo byłoby nieciekawie, chociaż w sumie to by wyczuły czacze, że coś jest nie tak, ale tym razem nie zapomnę. Pomidorek. Nasz ulubiony chlebek wiejski z Polish Continental. Zawsze biorę, jest naprawdę pyszny, jak swojski chlebuś. Tu jakiś nowy serek. Ja praktycznie biorę 3 chlebki. Dwa małe, jeden duży. Serek Agatka. To taka nowość. Za chyba 2,50. Włoszczyzna wodopomidorowej. Woda niegazowana, którą miałam wypić, ale nie wypiłam po drodze. Bułeczki do hot dogów. Jaka to oskroba. Ryż jaśminowy. Kasza jaglana musi też być. Oczywiście twarogi. Soda oczyszczona. Do usuwania kamienia nazębnego. <laughs> Serio wam mówię, z olejem kokosowym mieszam. I troszkę tam się udało usunąć. Tu są jogobelle, bo Krzysiu uwielbia jogobelle bez cukrów. Dwie czereśnie, jedna truskawka. Orzeszki ziemne, piszcie, czy lubicie, no też sobie dziabnąć co do filmu. Dwa jogurty greckie i jakby co, polecam te ogórki kiszone, wiem, są ekologiczne, cena chyba 35 różnicy, stan, ale są przepyszne, naprawdę są takie, wiecie, takie kruche, takie mięciutkie, no dobre. Więc tyle by było z polskiego sklepu, a to z Tesco. W końcu Monia zakupiła już dla chłopaków. Mówię, nie no biorę, bo później nie będzie, albo do jakiej badziewia. Kalendarz adwentowy. I w tym kalendarzu adwentowym, no wiadoma rzecz, no będą te mini czekoladki. Więc były jeszcze z Cadbury, ale to wiecie, ten skład to taki trochę tragiczny, więc nie brałam. Teraz tak, moje ulubione ryby. Dorsze, to już pamiętacie, pokazywałam. Kobiece sprawy, serki, które chłopaki lubią, bo pod spodem są literki ze zwierzątkami. I tam różne zwierzątka są po prostu pod spodem, tutaj pod tymi papierkami, na przykład tam no, zebra albo cow, krowa, brokułki, marchewki, Cieciorka, bo robię pastę z cieciorki z awokado. Pomidory ulubione. No, te pierogi też są bardzo dobre ze Tesco, ruskie. U Jędrusia, jakby co to polecam. Bardzo dobre są. Pomarańczka, sałata musi być, banany, czosnek, drucik, pałeczki z kuciaka, papryki, dwa awokado, borówki. Nie śmiejcie się, mam jedzenie dla kota, no bo to jest dla tych naszych kotuciaków. Codziennie chodzimy taką trasą kotuciakową. Ja nie mówię, że codziennie kupuję im żarcie, bo wiecie, no nie moje koty, abym zbankrutowała. Więc raz na jakiś czas kupujemy żarcie do kotów i przychodzą takie cztery koty i jest imprezka. Taran, tam, tam. Kiwi, krosanty, czereśnie, malinki, ocet do sprzątania, to już wiecie, czym Monisia się posługuje octem do sprzątania, pieczareczki. To jest super fajny płyn do właśnie plam z dywanów. Bardzo ładnie pachnie też. Ja czyszczę dywany, a że akurat landlord wymienił nam tylko w sumie, no, znaczy no w sumie teraz tak myślę, że dobrze, wymienił panele do góry, a schody nie, bo na schodach jest nadal karpet. To nawet i bezpiecznie, bo chłopaki nieraz jeszcze grają w piłkę, więc mogliby tam się zrąbać, więc w sumie dobrze, że ten dywanik został karpetowy na schodach, więc tym będę czyściła. Bardzo fajny, to jest gąbeczka, odkręcacie i sobie czyścicie mleczko. No, orzeszki nie mogłam znaleźć, znalazłam w końcu włoskie. No i to dzisiaj będziemy jeść na obiad. To są kotleciki, takie ala, wiecie, jak devolaje. Ze środku z masełkiem i takim czosnkiem, ale tego czosnku tak bardzo nie czuć. Są bardzo dobre, skład też nie jest zły, jest 51% mięska i są bardzo dobre. No i ziemniaczki, więc tyle, moi kochani, na dzisiaj. Oczywiście mile widziane subcie, trzymajcie się ciepło. I teraz będzie seria dla dzieci. Wchodzę trochę w świat dzieci, wiecie, odizolowuję się trochę od świata dorosłych, dlatego że świat dzieci jest kolorowy, piękny, uczy. Dzieci ogólnie nasze bardzo szybko wybaczają, a dorośli potrafią być tacy zawzięci, tacy wredni do siebie, że powinni po prostu z takiego klapsa porządnego i brać przykład z dzieci, więc nie bądźmy zawzięci i szanujmy się i nie zazdrośmy sobie, bo naprawdę nie ma czego. Wszyscy pójdą, pamiętajcie, do jednego miejsca, więc starajmy się i róbmy dobre uczynki. Trzymajcie się ciepło. Z Panem Bogiem. Pa, pa.